320, z tej strony Obelix i dzisiaj jest ze mną Dawido24.
Siemanko ludzie.
No i dzisiaj jesteśmy, to jest kolejny odcinek z ekipy Orzeszek. Tak, jesteśmy ekipą Orzeszek. I dzisiaj w odcineczku będziemy rozbudowywać naszą hacjendę. No, więc magiczny guziczek i pum. Dobra, jesteśmy już i tam Dawido pobiegł po drewienko. A my tutaj mamy w zeszłym odcineczku wszystkie, niestety mój kilof zgubiłem, a kilof Nika on ma.
Felix, zacina mi tak, że nawet drewna nie mogę wykopać.
Nie możesz drewna kopać?
No, kopię i mi się znowu pojawia.
A teraz? A teraz jest dobrze?
O, teraz. Dobrze, dobrze, dobrze.
No, dobra. I okej, jesteśmy, jeżeli by ktoś nie wiedział, w jakiej aplikacji używamy, żeby grać na odległość, to to jest Multiplayer Master. To jest bardzo fajna aplikacja, gdzie się szuka różnych serwerków.
Obelix, dzisiaj sobie, wiesz, z Nexo Knights grałem i ślitowałem sobie, wiesz, neta tarczę skanowałem i już mam chyba z 85 tarcz.
Ja też tak robiłem.
85 tarcz mam, a jest 300 ileś.
No, więc to jest dobra rada, jak gracie w Merloka, Merloka 2.0, czy jak to tam się w ogóle nazywa, to sobie wpiszcie w internecie tarczę Lego Nexo Knights i możecie sobie...
Lego Nexo Knights? Nie, ja mam inaczej. Najlepiej możecie sobie wpisać na YouTubie Lego Nexo Knights tarczę i tam wyskoczy wam i skanujecie sobie tam.
No, albo na internecie i w grafice, albo ja tak jak Dawido mówi na YouTubie.
To masz wybór.
Ała! Ej, ktoś mi bije! Chyba szkielet. Co to było?
A masz żarcie?
Żarcie? Nie. A nie, mam troszeczkę w domku.
O Jezu.
Poczekaj, idę zrobić, a ty kop.
Ej, wiesz co? Tygrysy zabijają rocznie 800 osób, a tym krokodyly, dobra tam. Nieważne.
Nie umiesz się wysłowić. Mów wyraźnie, bo nic nie słyszę.
Ogląda 10 tysięcy osób. No, w telewizji jest.
O, mamy węgiel i to jest dobrze. Będzie kurczak, a potem nie wiem, co się robi z tego baraniny.
Jezu. Ja na serio dawno nie grałem w Minecrafta. No tylko, że wiesz, tam troszkę zagraliśmy tam, wiesz, ST.
Dobra, mamy przygotowane jedzonko. Jeszcze troszeczkę sobie zrobimy baraninkę. Dam ci jeden, sobie zjem.
A wy macie tutaj jakieś zwierzęta?
Nie, nie mamy jeszcze farmy. Zrobimy w którymś odcinku.
Na serio nie masz?
Ale o co ci chodzi?
No zwierząt.
Że czy są zwierzęta na serwerze? Są. Jak na każdym.
Są, ale wiesz, tutaj w pobliżu.
A w pobliżu? Nie wiem, ale owieczki czasami chodzą. Konika mamy.
No to dobrze. Dobrze, że dodali takie coś, że wiesz, niech wypada ten, żarcie.
Dobra, to ja zacznę budować już domek.
Żarcie. Ty mi daj żarcie?
No.
No, dzięki. Przyniosę ci drewno, bo mam 19 brzus i 15 zwykłego.
Okej, zaraz ci zrobię siekierę.
Łap.
Łapię. Złapałem czy nie?
No.
O, złapałem, okej. Jeszcze brzoza.
Jeszcze jedno.
Mam. Dzięki.
To zrób mi siekierkę.
Już. I żeby nie było, ja nie cheatuję, po prostu poza odcinkiem byłem, jak mówiłem, w kopalni z Pocahontas. Jeszcze jej nie znacie. O, mamy żarełko.
No rzuć.
Żarło? Jesteś głodny?
Nie, żarło mam pełen, tylko siekierkę.
A, sikierkę, bo nie mam jeszcze. Poczekaj.
Jak chcesz, to masz kamienną. Tylko masz kamienną.
Do czegoś, jak się ten, z ilu? Z trzech trzeba, co nie?
Co?
Z trzech żelaza się robi siekiera.
Trzech żelaza i dwóch patyków.
To posuń się.
Taka porada.
Nie wiem, jak właśnie tą górę zrobić. Ale w następnym odcineczku robimy magazyn. Nie wiem jeszcze, z kim będzie ten odcinek. Ale w następnym odcinku robimy magazyn.
Powiedz, kiedy wiesz, nagrasz ten odcinek.
Proszę bardzo. Gdzie ty jesteś?
No, nice. Thank you. Dobra, idę kopać.
No to idź. Dobra, a my już przechodzimy do...
Owieczka. Zabić owieczkę?
Co?
Świnka, owieczka. Świnka i owieczka.
No to zabij je, będzie mięcho. Także chyba myślę, że zrobimy drabinki. Bo na schody tutaj nie mamy.
Dobra, dało jedno mięso. Owieczka.
Ej, poczekaj, ile ci dała wełny?
Jedno.
No, szkoda.
O, drugą widzę owieczkę.
Nie wiem, jak to ładnie wygląda. Chyba na platformę zrobię. Drabinki, drabinki.
Idę po drugą owieczkę.
Okej, już jestem na górze.
O, żelazo widzę.
Wiem.
Jakąś jaskinkę ładną.
Tak?
No.
Pójdziemy do niej jeszcze. Myślę. Ej, ale nie przerabiaj tego. Nie, nie przerabiaj drewna na deski, okej?
Dobra, ja nawet jeszcze nie wykopałem żadnego. Bo chodzę, wiesz, po te owieczki i tamte. O, konik czy krówka?
Okej. Spoko to wygląda.
Koni i owca. Konia mam.
Mhm, wiem. Tak, drugi jest?
Zabić? No.
Ekstra.
Taki bardziej, no, szaro-biały. Mało. Jeżdżę na nim.
No.
O, spadłem z niego. No jedziesz, koniu.
Na razie, ej, robi się noc.
Jedziesz. No kurde.
Oj! Okej, żyję.
No idzie, idę, wiesz, na chatę. A. I teraz się zgubi.
Myślę, że to będzie się ładnie komponować. Takie drewienka.
Hiper koło ciebie lata.
Co? W życiu! Gdzie? Ogórek, okej, tam jest.
Ja widzę. O tam, o koło craftingu jest. Zabić?
No zabij. Jeszcze jeden jest tam. Show must go on. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale...
A, creeper mnie goni. A. Gdzie on jest?
Ej, co się stało z Creeperem?
Nie wiem. Zniknął.
Ale tak czy inaczej, to na razie tak <laughs> wygląda. Idź ty spać, bo nie mam dwóch łóżek. A poza tym są...
No dobra. Jakoś to wygląda.
No, a gdzie są owieczki jakieś?
Ja mam dwie te wełny.
Masz dwie wełny ekstra! To szybko daj. Daj mi.
Wrzuciłem wełny.
Okej, dzięki.
I tak się przypala mięso jak coś.
Jest! Mamy beda! Tylko ja nie wiem, jak to postawić, żeby nie wyszło, że śpimy razem. Albo dobra tam. Chodź. No chodź, Dawido, ej!
No, co?
Zaraz będziemy kończyć ten odcineczek. Jak skończymy oczywiście domek. No idź spać. Ała, już? Dobra, masz drewienko?
Nie.
To już szybko idź kopać. No jak nie masz drewienka? Daj mi siekierę.
Dobra, ja już idę kopać.
To idź szybko. Ja muszę to...
To weź tutaj mam żelazo, to idź wykopię ich.
A nie mam kilofa.
No to nic zrób do kopalni. Trudno jest wykopać trzy stony. Cicho, tata.
Dobra, idę do kopalni. A żelazo nie wolno wykopywać tym patykowym, co nie?
Nie, można tylko stone'owym. Innymi, wiesz. Nie można tylko drewnianym i można stone'owym i innym.
Spoko.
Oprócz drewnianego.
No. Okej, dobra. Idę sobie zrobić siekierkę. Dobra. Brakuje nam troszeczkę brzus i troszeczkę więcej <clears throat> dęba. To jest chyba dąb. Pajączku sobie siedź, tam nie będę cię atakował, spokojnie.
No strasznie mało mam tego drewna.
Myślę, że tyle tego wystarczy. A wiesz, że kiedy zaczynałem grać w... O! O ty dziadu! O ty! O, pięknie. Wiesz, że jak zaczynałem grać, to jak słyszałem dźwięki potworów albo widziałem potwory, to miałem gęsią skórkę?
Tak?
Że jak zaczynałem grać w Minecrafta i widziałem potwory, to miałem gęsią skórkę.
Jak ja zaczynałem grać w Minecrafta, to się bałem pająka tak, że uciekałem.
No ja też! Ja jak słyszałem pająka, to miałem gęsią skórkę.
Mój kolega, wiesz, grał sobie w Minecrafta i mu dałem telefon, żeby pograł. Zapomniał tego pająka. I jak ja widziałem pająka, to
No, tak samo ja robiłem i tą Pocahontas prosiłem. Pocahontas się nie bała.
to się kiedyś bałem potworów.
To chyba będzie tu, tu, tu,
Jak ja widziałem jakieś dwóch zombiaków, to ja od razu z Minecrafta wychodziłem na początek.
tu. Poczekaj.
Mam dodatkowe 3 mięsa, bo zabiłem świnię.
Super, poczekaj, bo ja tutaj nie wiem, jak to zrobić. Czy podest zrobić? Dobra, ale tak czy inaczej zaczynam robić dach.
Nagramy dzisiaj drugi odcinek?
Nie wiem w sumie, trochę jest późno, jak to nagrywamy, ale może nagram.
Dokładnie 19:10.
No, więc my... Wiecie co? Ten odcinek uznaję, że jest skończony i magiczny pstryczek. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcineczku skończymy ten domek, więc ja byłem Obelix, a to był Dawido24. I następny odcinek też będzie z Dawidem i pa pa!